Także już witajcie, ja jestem W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za FUT Champions, wielkie FUT Champions, dzięki czemu mam nadzieję, że będziemy mogli wzmocnić nasz skład. I zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, bo to jest bardzo mile widziane na moim kanale i do zostawienia suba na kanale, bo to bardzo pomaga w dalszym rozwoju kanału. I nagrywam to o dwóch różnych porach, mecz nagrywam troszeczkę wcześniej, potem nagrody troszeczkę później, dlatego mówię teraz tak troszeczkę ciszej, ale musicie to zrozumieć. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania, do oglądania, no i lecimy. A więc dobra widzowie, sytuacja jest taka, że potrzebujemy tylko i wyłącznie dwóch zwycięstw do tego, żeby osiągnąć dziewięć zwycięstw. Wiem, że tak śmiesznie brzmi, ale taka jest prawda. No bo więcej nawet mi się nie chce grać, nie mam czasu. E, I będziecie widzieli dzisiaj tylko jeden meczyk. Ten pierwszy meczyk, e, mam nadzieję, że uda się go wygrać oczywiście, ale to też nie jest takie oczywiście, e, oczywiste z moją formą. I wiecie co, walić biedę, damy sobie tego Antonego na skrzydło, bo z nim mi się fajnie grało. Za Riyada Mahreza sobie go tutaj damy e, i możemy sobie grać. Tak jak mówię, no brakuje mi tylko dwóch zwycięstw do tego, żeby osiągnąć rangę szóstą bodajże, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jakoś pójdzie, że uda się osiągnąć ten cel, bo to będzie bardzo fajne osiągnięcie, no bo jednak te paczki z informami to jednak coś, co kusi, co kusi to dosyć mocno. W tamtym tygodniu rozegrałem dużo mniej spotkań niż w tym, a teraz mamy jakiś składzik, no i to jest dobry składzik na pewno, bo jest Muriel, jest Ikone, jest Carrasco. No dobra, do boju. Pierwsza okazja przed nami, zobaczymy, co zrobi Gonzalo Guedes. Gonzalo Guedes ma przed sobą tylko i wyłącznie bramkarza i się nie pomylił. W tym momencie mamy jeden do zera. No błąd przeciwnika, bo on strasznie słabo rozwiązał ten rzut rożny. Ja też nie umiem wykonywać kornerów w tej Fifie, no bo to jest dla mnie coś ciężkiego, mimo że już miesiąc gry za nami. Tak naprawdę. Podobnie z rzutami karnymi, a teraz mną zakręcił i to jest gol z kicków glitcha. Ja uwielbiam gol z kicków glitcha, no po prostu to jest coś, kwintesencja tej Fify. Niedobrze, Muriel dwa do jednego, zaczęło się dobrze dla nas, ale w tym momencie no, przeciwnik narzucił niezłe warunki, to znaczy wykorzystuje moje błędy w obronie. I możecie się zapytać, czemu mam tego te trenera FIFA włączonego. Otóż grałem sobie e, FIFA właśnie w tamtym spotkaniu poprzednim, przed nagrywaniem. E, niestety przegrałem w rzutach karnych, ale włączyłem sobie to na rzuty karne, bo to na rzuty karne jest dosyć przydatne. Oj, teraz niebezpieczne, Muriel i to będzie dobitka, na szczęście chyba nie. No więc oddalamy zagrożenie, tak mi się wydaje, tak jest. A teraz Marcus Rashford tam ładnie pokręcił naszym rywalem, ale kiedy to powiedziałem, zaczęło się już gorzej. Dobra, teraz jeszcze Nunez. Nunez, mamy uderzenie, po raz kolejny baran zablokowany, no to chora karta.
Już Jonathan Ikone w naszym polu karnym niebezpiecznie, ale się zapędził w na, w, tak na, na, naprawdę do linii końcowej pola boiska. Zobaczymy, teraz mamy dobry wyrzut z pola bramkowego. Ale niestety zaprzepuszczony chyba przez Anthony'ego. No kurde, Antony w tym meczu coś bladziutko wygląda. A tam wziął Luis Muriel dwóch zawodników, ale niestety no po raz kolejny ten Varan to chora karta jest naprawdę, ja nie wiem, muszę go chyba sobie kupić, bo on kosztuje trzydzieści tysięcy monet. A gra naprawdę jak w FIFA dwadzieścia jeden, w FIFA dwadzieścia, kiedy to był przekozakiem, a teraz no troszeczkę gorsze statystyki, ale jak mimo wszystko nadal jest solidnym grajkiem. A teraz my mamy okazję, okazję na kontrę, zobaczymy Antony, szybszy niż Hateboer. Antony już na lewym skrzydle, zobaczymy co zrobi. No tam widzę już biegającego Angela Correa, ale do niego nie podam. Zrobi mi coś takiego uderzenie, ale Luis Muriel... Tylko on wie, dlaczego tego nie trafił. Luis Muriel ładnie wypatrzył tam Marcusa Rashforda, ale troszeczkę nie załapało mi tego, co chciałem zrobić. No i niebezpiecznie jest akcja dla mojego rywala. Zobaczymy, co zrobi Ikone. Ikone. No wybijcie to, wybijcie to dobrze, bo ja już myślałem, że to naprawdę widziałem to powoli w naszej siatce. No bo co to za podanie w tym meczu? Ja nie wiem, naprawdę, to jest coś podejrzanego. Ale teraz power shot wyszedł, bo przeciwnik ogarnia power shot, parę, parę takich uderzeń już e, no, od, zdołał oddać. Zobaczymy Luis Muriel, ale no kurde, on tak w tej obronie gra naprawdę dobrze. W ataku troszeczkę gorzej, ale w obronie gra kozacko. No i zobaczymy. O, teraz ale Luka, ale Luka mu zostawiona, dobrze, Donnarumma. Wiecie co, trzeba zrobić zmiany, zdecydowanie trzeba zrobić zmiany i wiecie kto wejdzie sobie teraz w tym momencie sobie pomyślałem, że nam się przyda Araujo, czyli jeden z najlepszych środkowych obrońców w tej Fifie. Oczywiście z tych tańszych, bo był ci lepsi, to on nie ma, on nie ma podjazdu tych lepszych, ale z tych tańszych naprawdę jest naprawdę spoko wyborem. No i dobra, dziesięć, dziewięć, tak naprawdę osiem minut do końca zostało, plus to, to, to co doliczy sędzia, więc trzeba spiąć cztery litery i po prostu wygrać to spotkanie, bo też nie mam za bardzo czasu rozgrywać wszystkich spotkań, no zobaczymy. A już teraz podanie świetne, to było świetne podanie do Luisa Muriela temat Marcusa Rashforda, naprawdę to co on dał teraz za pas, to, to jest niepojęte, takich goli się na treningach nawet nie zdobywa. Dobra, to nie był zbyt ładny gol, ale mamy jeszcze okazję, czy nie? Nie mamy, niestety dogrywka. Moi piłkarze są zmęczeni, a za bardzo na ławce nie mam kogo wpuścić, to jest duży problem. Niestety, <laughs> drugi gol w tym spotkaniu po kick glitchu dla mojego rywala, tak to się żyje w tej Fifie, no kick glitche po raz kolejny, nie, nie dość, że są O P, to są zbyt bardzo O P. Ech, tylko że ja nie potrafię zdobywać goli z kick glitcha i to jest też duży problem.
Jest, mamy wreszcie bramkę. Marcus Rashford odkupił sobie winy. trzy do trzech. Kurde, teraz żeby tylko nie stracić z kick-off glitcha, bo to naprawdę będzie cios. No i Carrasco, zobaczymy, co zrobi, czy przy nim Matheus Nunes bardzo dobrze. O, teraz minął rywala Marcus Rashford, to powinna być żółta kartka i rzut karny, czy nie? Rzut wolny jednak, dobra, nie będę strzelał bezpośrednio. Tylko zrobimy to w ten sposób. Zobaczcie, to musi być bramka. To musi być bramka, to jest bramka, mamy bramkę czterdzieści cztery do trzech, sto dwudziesta minuta. I teraz, żeby tego nie stracić, bo dobra, widzowie. To jest taki moment, gdzie trzeba pokazać jaja, że trzeba pokazać jaja, dobra, mamy tą piłkę teraz, żeby jej nie stracić. Spróbujmy to jeszcze rozegrać, może uda się dobić przeciwnika, bo on już chyba włączył pressing zespołowy, bo tam mu się ta obrona strasznie rozłazi. Oj, niedobrze, bo straciliśmy piłkę. A to już jest koniec meczu, to jest koniec meczu, mamy zwycięstwo wywalczone w ostatnich sekundach spotkania. Co to było za meczycho? Wiem, nie było karnych dla widzów, ale może następnym razem będą. A więc dobra widzowie, nadszedł dzień dzisiejszy, w którym to odbierzemy sobie nagrodę za FUT Champions. Po dużych bojach, tak naprawdę po dużych przeprawach mamy wreszcie rangę szóstą osiągniętą, w tym chyba... Tak jest, mamy paczkę z Team of the Week Premium, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo jest teoretycznie szansa na trafienie Neymara. Ale jak to będzie, zobaczymy. I przepraszam, że tak cicho mówię, ale nagram to dosyć o, o dosyć późnej porze, więc e, musicie to zrozumieć. No i dobra, mamy dwa player pick, niestety tylko wyłącznie ranga szósta, no bo nie chciałem się więcej grać i tak jak mówię, to nie jest gra warta świeczki. Zobaczymy, jeden z czterech rzadkich złotych piłkarzy mistrzostw FUT, jak będzie Neymar tego wpasuje do zespołu, mamy Reinildo, to jest spoko zawodnik, ja go biorę, najwyżej oceniony. No i teraz Szacher Macher, zobaczymy, czy będzie tutaj coś dobrego, proszę. Jakiś dobry, solidny traf, taki Neymar. Jest Silas. I Silas jako super zmiennik będzie spoko. Bo ten Dawid Soria mi się nie przyda, to ja biorę Silasa, czemu by nie był. E, łamany Gnatuka, jak to kiedyś się mówiło. Idziemy sobie teraz do sklepu, bo tam jest szansa na trafienie teoretycznie Neymara. Ale jak to będzie, zobaczymy. No i dobra, paczkę Team of the Week Premium sobie zostawimy na koniec. Paczka, paczka rzadkich zawodników, czyli paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet sobie otworzymy w tym momencie. I zobaczymy. Proszę, jakiś dobry, solidny traf, żeby można było mieć pitos na koncie. E, Francja, napastnik, Ben Yedder, okej, Ben Yedder jest spoko zawodnikiem. Już przez chwilę myślałem, że to może będzie Mbappe, bo walkoutów jeszcze nie umiem rozpoznawać. Ale Ben Yedder nie jest najgorszym trafem, może być, ja to biorę. Tylko że paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet to się liczyło na coś więcej. Ile Ben Yedder kosztujesz?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio bym powiedział z tym, z tą jego ceną, ale teraz najważniejsze, czyli dwie solidne paczki. Wiadomo, one rzadko oddają, ale mimo wszystko przydałoby się, żeby tutaj tym razem oddały. Także duża paczka rzadkich zawodników, zobaczymy, czy się opłacało grać, czy się opłacało poświęcać. Mamy kartę Rule Breakers, proszę, Francja. Najgorsza możliwa, ale dobra, mamy kartę Rule Breakers trafioną. Roldan, prawy pomocnik osiemdziesiąt trzy tempa. Średnio to widzę, naprawdę średnio to widzę. Zobaczymy, jakie ma alternatywne pozycje, bo to też jest dosyć ważne. Jest Ej, nie no, dwa walkouty, Oblak osiemdziesiąt dziewięć overall, trzydzieści osiem tysięcy. Milinkovic Savic ile kosztujesz? No około piętnastu można powiedzieć. A Roldan, no tak się spodziewałem Quixel, ale Roldan, jakie ty masz pozycje poboczne? Masz pozycję S P, więc teoretycznie można nim fajnie pograć na S P, tylko jak go połączyć, nie? Dobra, Bonu, Berardi, Alvarez. Swoją drogą ten Alvarez, nie? Ja myślałem, że to będzie tak przekozacka karta w tej Fifie, ale jednak taką przekozacką kartą nie jest, no bo obniżyli mu dosyć znacznie tempo i no dosyć średnio się to prezentuje, ale to jest taka dygresja. W każdym bądź razie na dzisiaj to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się. Aha, no i zapomniałem o informach, ale i tak tam nic nie było, więc żadnej straty też nie ma.